Dzień dobry moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tomek Rozmus, projekt Volume Day Trader. Zapraszam wszystkich na analizę. Dzisiaj wyjątkowe wideo, tako, takie typowe z y, analizą. Mamy kilka kryptowalut, które ruszyły się przez ostatnie dwa dni i po wczorajszej sesji widzimy, że niektóre kryptowaluty zbliżają się do takich ważnych poziomów wybić, które mogą przynieść jakieś przynajmniej chwilowe odreagowanie i wzrosty. I pojawiły się też oczywiście pewne punkty, które zaczepienia, które mogą potwierdzać em, ważne poziomy i stanowić tym samym sygnały dla zajęcia pozycji. Ja również, szczególnie nowych widzów, zapraszam na swój kanał na Telegramie Volume Day Trader. Linki znajdziecie na pewno w opisie tego filmu, gdzie informujemy o różnych sygnałach i różnych analizach i między innymi wczoraj pokazaliśmy bardzo fajną konsolidację na Solanie. Dzisiaj ta konsolidacja prawdopodobnie będzie grała w stronę północną i również możecie poznać opinię różnych innych uczestników poprzez ankiety, które tam zamieszczamy do danych analiz. Zobaczmy, dzisiaj przygotowałem near Protocol, krypto projekt generalnie, który jest bardzo ciekawy pod względem nie tylko jakby fundamentalnym, ale również w tym momencie pod względem technicznym. Co do w ogóle rynku kryptowalut, tak jak wcześniej sugerowałem, czy też może wypowiadałem się, bo to nie była żadna sugestia, ale wypowiadałem się na temat rynku kryptowalut, to krótkie transakcje na mniejszych interwałach czasowych jak najbardziej są do brania, natomiast cały rynek przed siedemnastym i osiemnastym września może być bardzo tricky, także uważać. Ale jeżeli jest sygnał na near Protocol w tym momencie, no to zobaczmy, jak ten sygnał wygląda. Ja już włączam w tym momencie em, swoją platformę i widzicie tutaj near to jest czterogodzinowy wykres. Zacznijmy może od mm, wykresu dziennego, a przy okazji jeszcze pokażę, wczoraj mm, rozpisaliśmy tutaj Solanę, bardzo ładnie pod względem wolumenowym y, Solana wygląda. Prawdopodobnie dzisiaj będziemy podejmować próbę właśnie wybijania. Te wolumeny, które się tutaj pojawiły, um, są bardzo bycze, natomiast tutaj widzimy wolumen maleje na kolejnych dołkach i y, zu-, zupełnie już tutaj zmalał, z, y, czyli presja podażowa się wyczerpała. Mamy formację Spring. Co to jest za formacja? Nie będę w tym momencie tutaj mówił. Typowa właśnie, tylko tyle wspomnę, że jest typowa, jeśli chodzi o akumulację i mamy bardzo mocną odpowiedź z rynku. Zaznaczyliśmy również bardzo ważny poziom do mm, wsparcia wczoraj.
I najprawdopodobniej dzisiaj przynajmniej rynek podejmie próbę tutaj wybijania. Ale my nie na Solanie, skupmy się właśnie na Near Protocol, ale zachęcam jeszcze raz, jeżeli mm, zasubskrybujecie mm, Telegram i czy też będziecie podążać za linkami, dołączycie do naszej darmowej, zupełnie darmowej grupy inwestorów, gdzie wymieniamy się właśnie analizami i codziennie też rzucamy ciekawe wykresy, to będziecie cały czas na bieżąco. Dzienny wykres, proszę zwrócić uwagę, że na tym wykresie widzimy również to samo, co na Bitcoinie, to cieniowanie, które na bardzo dużym wolumenie to jest nic innego jak wejście popytu. Ceny zeszły do tego miejsca ponownie. No i w tym momencie być może następuje jakieś odbicie, ale musimy przełączyć się na mniejszy interwał czasowy. Mniejszy, używamy czterogodzinnych, piętnastominutowych, najlepsze moim zdaniem wykresy, natomiast całe clue jest rozpisane na czterogodzinowym wykresie. Zróbmy sobie szybkie, szybką może analizę. Zwróćcie uwagę na wolumeny, które się też tutaj pojawiły. Nie jest to przypadkowy moment, dlatego że wcześniej to hamowanie i ten duży wolumen z lewej strony w tym momencie dał bardzo dobre wsparcie. Jak widzicie na tej świecy popytowej, to szczyt tej świecy jest dokładnie tym momentem tutaj wsparcia. To jest bardzo ważne, my to dosyć często mówimy o tym w analizach i tu nastąpiło odwrócenie, ten wolumen narastał wraz ze wzrostem cen, jak również bardzo ciekawa akcja, która wczoraj miała miejsce, próba mocnej wyprzedaży, jest reakcja, zamknięcie powyżej, objęcie i tej świecy, czyli taki bullish engulfing się tutaj zrobił i w tym momencie wyjazd do góry. I to jest zwykły wykres, który w tym momencie przedstawia właśnie tą, ten walor z targetem, potencjalnym targetem. Oczywiście te targety mogą ulec zmianie ze względu właśnie na, mogą ulec zmianie ze względu właśnie na różne okoliczności, ale potencjalny target w tym momencie to jest cztery okolice cztery siedemdziesiąt, mamy cztery, cztery dziesięć i być może zostanie wypełniony ten, ten ruch. Minimalny, minimalny target, który tutaj byśmy widzieli, to jest cztery czterdzieści pięć i cztery siedemdziesiąt. Teraz zwróćcie uwagę, że wykresy, zwykłe wykresy, oczywiście one niosą bardzo dużo informacji i wolumen pod nich podpięty, ale również używamy wykresów point and figure chart, konstrukcje. Wczoraj dokładnie nagrywałem film i też zamieszczam linka do tego, link do tego filmu, żeby zobaczyć, jak ustawiać do day tradingu point and figure chart na Bitcoinie i jak rozczytywać. Zwróćcie uwagę, bo to jest bardzo ciekawe w tym momencie, co się tutaj dzieje. Zwróćcie uwagę na wolumen, który tutaj wszedł do gry. I <clears throat> widzimy, że ten wolumen gaz nam tu w tym miejscu, może zaznaczę to, mamy osiem tysięcy czterysta, sześć tysięcy sześćset i pięć tysięcy. I tutaj mamy wybicie na powiedzmy dużym wolumenie i bardzo szybko jest reakcja rynku. Nie ma tak dużego wolumenu od momentu rozpoczęcia spadku. Zwróćcie uwagę, jak potężne zakupy tutaj weszły i nie ma większej liczby, to są, to jest ilość em, tego, tego waloru. Oczywiście przeskalowana przez tysiąc, więc tutaj powinniśmy jeszcze dodać dwa zera, to jest w milionach liczone, ale żeby nie mieć bałaganu na wykresie, po prostu sprawdzamy, jakby ucinamy te zera. I tak dużego wolumenu, a ten wolumen już duży pojawił się przy tym hamowaniu w tym miejscu. Proszę zwrócić uwagę, jaka była reakcja rynku. pięć tysięcy dwieście. Czy mamy taką liczbę tutaj z lewej strony od momentu rozpoczęcia spadków? No niestety nie. Te ciężkie wolumeny pojawiły się, te wolumeny w ogóle gasły i nastąpiła potężna reakcja, także jest objęcie. W tym momencie mamy tutaj range akumulacyjny, z którego aktualnie właśnie jest wybicie. Te wykresy są specyficzne, zachęcam do oglądnięcia poprzedniego, poprzedniego materiału właśnie dotyczącego Bitcoina. Będziecie wiedzieć dokładnie, jak na platformie TradingView konstruować te wykresy. Akcja wydaje się bardzo ciekawa i spodziewamy się ruchu do cztery siedemdziesiąt, ewentualnie z agresywnym stopem gdzieś przy tutaj tej kolumnie wybijającej, bądź też pod swing low. Nie jest to oczywiście sygnał w sensie stricte, to jest oczywiście materiał edukacyjny, więc tutaj każdy musi zachować, że tak powiem, rozsądek, ale widzimy na chwilę obecną obrócenie i jest szansa właśnie na zdecydowanie wyższe ceny, czy to dzisiaj, jutro, pojutrze, czy w najbliższych dniach, ale tak jak sami widzicie, reakcja na to, co się dzieje, powinna być właśnie wychodzić z tego, że analizujemy wykres na podstawie faktów, czyli faktem jest, że ktoś bardzo dużo kupił, jest w ruchu zatrzymany i każdy się jest w stanie tego nauczyć, analizować skutecznie rynek. Po więcej analiz nie tylko z rynku krypto, ale również z rynku akcji czy kontraktów terminowych. Zapraszamy oczywiście linki do naszych social mediów i do naszej grupy inwestorsko-traderskiej na Skool jest w opisie tego materiału albo gdzieś w linku w jakimś komentarzu. No i przede wszystkim zapraszam na Telegram, bo stamtąd mamy rozgałęzienie na pozostałe social media. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia i dużo dobrych transakcji. Tomasz Rozmus, Volume Day Trader. Trzymajcie się.